Miniony tydzień obfitował w wydarzenia polityczne w Łukowie. Nasze miasto odwiedził senator Stanisław Gogacz oraz lubelscy politycy Platformy Obywatelskiej. Pierwszy w minionym tygodniu zawitał senator Stanisław Gogacz, który na krótkiej konferencji prasowej przedstawił cel swojej wizyty. Według senatora była to chęć porozmawiania z mieszkańcami Łukowa o interesujących ich problemach lokalnych, a także polityce ogólnopolskiej.
I dzisiejsze spotkanie jest to spotkanie otwarte. Chcę zapoznać się z opiniami mieszkańców Łukowa, powiatu łukowskiego, z pytaniami. Chcę powiedzieć o kilku kwestiach, które uważam, że są najważniejsze i tak to ma wyglądać.
Jednym z tematów spotkania oprócz faktu wykupywania polskich ziem przez cudzoziemców była również sytuacja lasów państwowych, nad reformą których pracuje rząd Platformy Obywatelskiej i Polskiego Stronnictwa Ludowego. Zdaniem senatora Gogacza otwiera to drogę do ich prywatyzacji, czemu sprzeciwia się Prawo i Sprawiedliwość.
Chcę powiedzieć, że my jako Prawo i Sprawiedliwość sprzeciwiliśmy się tej nowelizacji. Uważamy, że zasada samofinansowania, na której opierają się, opiera się ustawa o lasach państwowych, powinna nadal obowiązywać w, w, w lasach państwowych, w gospodarstwie państwowym, w, w, w gospodarstwie leśnym lasy państwowe. Rząd nie powinien dotykać tego, co jest ogromnym skarbem narodowym państwa polskiego. Ziemia i lasy to jest podstawa, na której powinniśmy stać. Lasy to jest jedna czwarta powierzchni Polski. Lasy to jest prawie osiem milionów hektarów. I w tym momencie, w sytuacji, kiedy w roku dwa tysiące pierwszym przyjęliśmy już ustawę o, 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 strate-, o, o strategicznych zasobach narodowych kraju, do których to strategicznych zasobów narodowych zaliczyliśmy oprócz wody, oprócz kopalin, zaliczyliśmy również lasy i tam w artykule drugim tej ustawy z dwa tysiące pierwszego roku jest zapisane, że lasy nie będą przekształcane. Jak to się nagle stało, że pomimo zapisów w ustawie nagle się przygotowuje takie zmiany, które no, wprowadzają ryzyko przekształceń lasów?
Odmiennego zdania byli politycy Platformy Obywatelskiej, którzy zawitali do Łukowa kilka dni później. Byli to Cezary Kucharski, poseł na Sejm R P, Krzysztof Grabczuk, wicemarszałek województwa lubelskiego, Bogusław Broniewicz, radny Sejmiku Województwa Lubelskiego oraz Jerzy Kuliński, zastępca prezesa Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Lublinie.
Znaczy, to jest to taka metoda PiSu na, na rządzenie, tak? Czyli straszenie ludzi. Jak oni, pamiętam, straszyli Unią Europejską, straszyli rolników, że tak będzie, tutaj, że będą te hektary wykupywane przez, przez cudzoziemców. Teraz straszą To, że lasom, lasom państwowym się dzieje, dzieje krzywda. Nie dzieje się żadna krzywda, po prostu no, lasy państwowe to jest majątek nas wszystkich, prawda? No i, i osiemset milionów przez dwa lata, które, które w zasadzie w takiej formie jakby dywidendy zapłacą do budżetu państwa, myślę, że pomogą, te pieniądze będą przeznaczone na lokalne drogi, więc, więc jakby z jednej strony PiS, to tak jakby PiS był przeciwny jakby budowie, czy też budowie dróg lokalnych, czy też remontom tych, tych dróg. Myślę, że, że to jakby takie straszenie, no ale typowe w ich, jakby w ich stylu.
Niestety na czwartkowym spotkaniu zabrakło posłanki Magdaleny Gąsior-Marek oraz najważniejszego z zaproszonych, ministra Skarbu Państwa Włodzimierza Karpińskiego.
Zaprosiliśmy przede wszystkim pana ministra skarbu Karpińskiego, ale niestety nie będzie go. Okazało się, że problemy lotu, które tam, o których wszyscy wiemy i o których od dawna mówi się w radiu i telewizji, zwrot dotacji unijnych nam grozi, musiał pojechać do Brukseli. Będę musiał przeprosić wszystkich tutaj, którzy przyszli, bo myślę, że przyszli również wiedząc, że będzie pan minister Karpiński.
Tematem spotkania były w głównej mierze unijne fundusze i nowa perspektywa finansowa na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego.
Chcielibyśmy, żeby Łuków no jakoś tak bardziej zdecydowanie poszedł do przodu, żeby te problemy, które tutaj są, głównie brak pracy, żeby, żeby jakoś z tym się uporać. W związku z tym będziemy chcieli, żeby z tej nowej perspektywy finansowej, która rozpoczyna się w dwa tysiące czternastym roku i będzie do dwa tysiące dwudziestego, dużo środków, jak najwięcej środków spłynęło do Łukowa.
Zdaniem Cezarego Kucharskiego tego typu spotkania są potrzebne zarówno dla społeczności lokalnej, jak i polityków.
Myślę, że kontakt z wyborcami, z ludźmi jest bardzo potrzebny. No, czasami, czasami politycy mają to do siebie, że odlatują, więc jakby nie mają kontaktu z rzeczywistością, więc takie spotkania na pewno, na pewno się przydają i warto posłuchać ludzi, co oni sądzą o władzy, co, czego oczekują.
Poseł, w odróżnieniu od swojego konkurenta politycznego z Prawa i Sprawiedliwości, powiedział także, że problem lasów państwowych jest sztucznie nadmuchiwany przez opozycję i że tak naprawdę nie ma co się obawiać defraudacji majątku narodowego. Stwierdził również, że Polska jest nadal dynamicznie rozwijającym się krajem w porównaniu do innych państw europejskich.
Myślę, że każdy widzi, że w Polsce dzieje się dobrze. Ja uważam, że dynamicznie się rozwijamy jako jeden z nielicznych krajów w Europie w ostatnich latach, kiedy jest, kiedy był kryzys na całym świecie. W Polsce Polska jest cały czas w budowie. Widać, że, że na ulicach powstają nowe, nowe inwestycje, więc Ja przynajmniej jestem pozytywnie nastawiony do, do, do przyszłości naszego kraju i, i myślę, że to, to, to ludzie widzą.
Wizyty polityków z obydwu najbardziej liczących się partii na polskiej scenie politycznej w tak krótkim czasie w Łukowie nakazują wręcz postawić pytanie, czy nie stanowią one elementu kampanii wyborczej w wyborach do Europarlamentu i lokalnych samorządów, które odbędą się w tym roku w Polsce. Przedstawiciele Platformy Obywatelskiej i Prawa i Sprawiedliwości, poproszeni o skomentowanie tego stwierdzenia, starali się zaprzeczyć takim informacjom.
Spotkanie nasze było zaplanowane od dawna, bo Platforma, władze Platformy, te czołowe władze objeżdżają wszystkie powiaty w województwie.
Nie, ja nie jestem upoważniony, żeby mówić do, o eurowyborach. Jestem osobą, która reprezentuje, no, reprezentuje, reprezentuje oczywiście partię polityczną, ale nie od tej strony, żeby wypowiadać się, jeżeli chodzi o decyzje władz partyjnych. Także poza tym myślę, że jeszcze jest za wcześnie, z tego co wiem, to dopiero na początku marca pewne informacje będą przedstawiane.
A co Państwo myślą o wizytach polityków w Łukowie? Zapraszamy do komentowania tego tematu na naszych stronach internetowych.